Miałem nigdy.
Gildia Z S R R.
Och, fe.
Hehe.
Top jeden. Oni mają.
D D S i Nike.
Nie znasz?
Znam, znam kurwa wszystkich.
Wiem. Cię też wszystkich zagrali.
Ale geja mi nie robią, bo gościu perły we mnie rzucał.
Ej, ja w ogóle przypadek na ryj mówiłem na toparkę i typ mi pisał jest X tentacją, bo chciałem zajebać przez ścianę, ale...
O Jezus.
Idę spawna, bo killuję.
Ale ziomek jest kurwa klocem. I perłę mi wyjebał, ty i... Ale jesteś taki zajebisty, z perłami uciekł.
A, idę wziąć kąpiel, bo jutro nie idę do szkoły, Z W.
Piosenka leci, dobra, tepam się. Wbiłem.
Jutro nie idę do szkoły, Z W.
Buddy
Ale ja killuję.
Nie wiem, no.
disconnected from your channel.
Ja ten cały limit ja rzuciłem trzy perły w ziomka.
Gra ktoś w Valorant?
No co uciekł. Nie ma, nie ma ludzi na wolu.
Bym zagrał w Valorant.
Gdzie ten Wiktor?
Ciągam pierdala kryształ.
Bel Belfort? Wiktor Belfort?
Nie, nie. Nie.
Ja.
A ty byś sobie nie wyjebał kryształu, Crazy?
Ja... Co?
Byś sobie nie ojebał kryształu?
Ojebałbym.
I byś mówił tak, ja spotkałem typa z koksa.
No tak.
Hazy się przejadł, tak?
Nie wiesz, o co chodzi głównie.
<laughs>
Co ty pierdolisz?
Ale jak to było z tym ziomkiem z koksa? Bo ja nie wiem w końcu.
<laughs> Ja, sa, ja jeszcze sam nie wiem.
Bo ja... Nie no, ale serio. A taki najebany byłeś.
No, taki byłem pijany.
<laughs>
A tak nie.
Nie, bo ja tak sobie wiesz, potem idę spać i sobie rozkminiam, jak to się kurwa stało, że się dowiedziałem, że on jest z koksów.
<laughs>
Ziomek sobie podbijał mi się, ma z koksów jestem.
Mhm.
I mi ziomek uciekł perełkami, ja pierdolę, te zjeby w sensie.
Dobra.